Hej, witajcie, bawimy się dzisiaj w Warcrafta trzy po raz kolejny i dzisiaj zajmujemy się misją e, Łowcy Cieni, rozdział piąty, zapraszam was bardzo serdecznie. Misja bardzo defensywna, mm, więc nie ma co tutaj robić za bardzo, tylko się bronić. Oczywiście drewna będziemy mieli z poprzedniej misji, więc nie musicie się przejmować tym.
Kto śmiał zbrukać te pradawne ziemie? Kim są ci, którzy wzbudzili gniew Cenariusa i nocnych elfów?
Las ożył, jesteśmy w potrzasku.
Hmm.
Niech rozgorzeje bitwa!
Dobra, więc musimy szybko zbierać swoich ziomków z tej części. O, gdzie oni są? No, bo mam tu w ogóle kogoś jeszcze? Eee, o, tu biegnie jeden.
Czego ty chcieć?
Peonów muszę zbierać, ponieważ oni mi się przydadzą tutaj.
Atakują nasze miasto! Opętani nędznicy! Zginiecie wszyscy!
I my tu musimy zaraz zacząć wieżyczki budować. To chyba nasze. Znak strażnicy. Nie wiem, co dokładnie to robi, ale coś robi zapewne. Eee,
Jesteśmy atakowani!
no.
Coś trzeba...
Jest ich zbyt wielu! Musimy wycofać się na drugą stronę rzeki!
Tak, trzeba budować wieżyczki.
Czego ty chcieć? Chętnie.
I trzeba kilku peonów jeszcze zbudować dodatkowo.
Nie mogę dłużej czekać.
I to wojsko na razie sobie tutaj podziała. Tu robimy właśnie wieżyczki, jak najwięcej tych wieżyczek. E, ze względu na to, że oni to będą atakować.
Pokonałem niegdyś wasze okrzyki. Pokonam i was!
A jak będą atakować, e, to musimy jakoś odbić e, ich.
Praca, praca. Gotów do pracy.
E, nie tutaj, nie tutaj. Tutaj.
Jesteśmy atakowani!
Dobra, dobra. Coś trzeba zrobić?
E, właśnie, bo tutaj takie dwa zespoły jak gdyby szkole.
Ja to zrobię.
E, rozbudowuje się na dwa zespoły, gdyż e, te dwa zespoły tutaj będą nam
Gotów do pracy. Gotowe.
Nie zdołacie mnie pokonać.
e, ładnie budować wieżyczki.
Jestem sercem tej ziemi.
Coś trzeba zrobić?
I to przede wszystkim jest nasze zadanie na dzisiaj, czyli budowanie wieżyczek.
Ja to zrobię. Gotów do pracy.
Oni tutaj pomału będą, widzicie, nadlatywać. E, tu trzeba pomału się właśnie rozbudowywać. E, peonie, ty mi zbudujesz...
Trzeba więcej złota.
Mm, to ty mi tutaj leć do pracy.
Chętnie. Coś trzeba zrobić?
Dobrze, oni tutaj pracują. Znaczy zaraz jeszcze tutaj mamy drugą kopalnię. Zaraz to sobie zbudujemy jeszcze co nieco.
Atakują nasze miasto!
Więc spokojnie póki co.
Nie mogę przeczekać.
Oni tu niech stoją. Będziemy mieli więcej forsy za chwilę.
Gotowe.
Opętani nędznicy!
Mm.
Zginiecie wszyscy!
Przede wszystkim z tej strony. Oni będą atakowali nas jeszcze tutaj dodatkowo, więc
Gotowe.
tutaj sobie rozbudujemy wieżyczkę.
Gotowe.
Generalnie musimy z każdej strony mieć rozbudowaną tutaj e, sieć, e, sieć, sieć, sieć wieżek, wieżyczek.
Gotowe. Dobra, dobra.
Im ich więcej tu mamy, tym lepiej. Jak największą ilość radził wam bym zbierać.
Praca, praca.
Atakują nasze miasto!
Mm, jeden pan się mi wyszkolił, więc niech on zapierdziela przy złocie.
Czego ty chcieć?
One się powoli dosyć budują. O, widzicie, już, już wojsko y, rusza ichne na nasze ziemię.
Tak.
Mnie tak średnio stać na nowe wieżyczki w tej chwili.
Chętnie.
Ale to ich przywitam. Nie wiem, czy to dobry pomysł, że tak rozstawiłem, ale może. No, tutaj w tej chwili drzewa będą odrastały pod, yy, przez jego magię. Ale to spokojnie, te drzewa, znaczy te drzewa są tak naprawdę nam niepotrzebne, więc one mogą tutaj odrastać. Bardziej właśnie mnie tutaj forsa, forsa interesuje, bo forsę potrzeba.
Oczyśćcie nasze ziemię z barbarzyńców. Ja wycofam się do lasu. Stamtąd będę nad wami czuwał.
Barbarzyńców nas, nas wyzywa od barbarzyńców. Ziomuś. O, i już zaczynamy yy, pogrom tutaj. Mały, bo mały, ale jest. O, i tutaj również. No właśnie, najgorzej tutaj. Mam nadzieję, że jakoś, jakoś się wybronimy. Jak to wybronimy, to potem te fale będą już jakoś szły. Byle właśnie tę e, pierwszą się wybronić. No tutaj jeszcze Hydra, zdaje się, Chimera, sorry. Chimera, to jest Chimera. E, przede wszystkim za mało tych wieżyczek tu chyba wbudowałem. To czas zrobić kolejną w takim razie.
Praca, praca.
No, jednak jakoś odbiłem.
Coś trzeba zrobić?
Eee, napraw mi to.
Gotowe.
Hellscreamie! Wyczuwam w gąszczu ciemne moce. To może być klucz do zniszczenia Cenariusa.
Dziabaj. Możesz tu naprawić to? Pewnie, że możesz. Odkryj źródło mocy, to na pewno zrobię.
Gotowe.
E, ale to dopiero po mm, wybudowaniu tego wielkiego halu. Tutaj musiał ten wielki hal wybudować. Jak mnie tylko będzie stać, jak najszybciej musimy to zrobić, e, że, bo to jest bardzo kluczowe do tego, byśmy e, tutaj wznieśli kolejne budowle.
Praca, praca. Ja to zrobię.
Tak?
Dobra, dobra.
Im więcej mamy hajsu, tym więcej wieżyczek, a im więcej wieżyczek, tym lepsza obrona.
Ja to zrobię. Dobra, dobra. Gotowe.
Lecisz tutaj. Wielki hal nas kosztuje aż tysiąc czterysta pięćdziesiąt, więc e, zbiórki na to jest całkiem dużo. Zanim się nazbiera. Dobra, mamy.
Gotowe.
O.
Ja to zrobię. Coś trzeba zrobić?
Peon, napraw mi to. Słuchajcie, wy tu na razie będziecie bronić.
Czekać. Hmm?
Eee, wieżyczki obserwacyjne powinny być nieco tańsze. Przywitamy ich z godnością.
Praca, praca.
Generalnie Gromem Hellscreamem będziemy za chwilę poszukiwać e, właśnie tych, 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 tego jeziorka, czy co to tam no, dokładnie mamy znaleźć.
Tak. Kogo mam zabić? Czego ty chcieć?
E, bo już nie pamiętam, co to dokładnie było. W każdym razie będziemy musieli tego za chwilę poszukać. Rozstawmy się tutaj z kolejną wieżyczką.
Dobra, dobra. Hmm? Ja to zrobię.
Peon, napraw mi to. Aha, to są te wieżyczki tutaj, okej. Spoko, czyli każdy jest czymś zajęty. Tutaj na razie czterech robi na mnie, więc jest całkiem y, szybkie wydobycie. Y, tu wieżyczka względnie naprawiona.
Coś trzeba zrobić?
Ja się bardziej obawiam ataków jednak właśnie z tej strony.
Gotowe. Czego ty chcieć?
A tutaj właśnie robimy taki las, typowo las wieżyczek.
Praca, praca.
Będziemy ich karać tylko jak się, jak można.
Tak.
Jak to jest możliwe. O, już strzela coś, widzicie?
Dobra, dobra.
I to właśnie stąd. No i zabili mi kolejnego e, wojaka, niestety.
Gotowe.
Ale wieżyczki sobie tutaj radzą z ogarnięciem co nieco ich. E, zaraz sobie tu zrobimy jakieś małe wojsko. No, pracuj bębny wojny to na razie nie. Dobra, opracuję to.
Teraz nas będzie stać na wszystkie badania i na generalnie wszystko, jak <laughs> zrobimy sobie kilka pełnów dodatkowych i będziemy tutaj zapieprzać ze złotem. To jest wszystko zrobione taktycznie, więc zapiszę sobie w tej chwili grę. Nie wiem, czy ja tego nie będę musiał podzielić na dwa odcinki, ponieważ no, dużo czasu zajmuje e, zebranie odpowiedniej ilości złota i obrona, gdyż później trzeba będzie przypuścić atak e, tutaj, albo tutaj, albo tutaj, zależy gdzie będziecie chcieli, to możemy przypuścić atak.
Gotowe.
Nie wiem właśnie, czy ja nie na księżycowych łowców nie przypuszczę ataku
Gotowe.
sobie.
Gotowe.
Mm, dobra, ty mi tutaj zapierdzielasz. Aha, grabież jeszcze muszę, mogę sobie zrobić.
Coś trzeba zrobić?
Pewnie, że trzeba. Jeszcze jedną wieżyczkę.
Praca, praca. Czego ty chcieć?
Yy,
Gotów do pracy.
Trzeba więcej złota.
tu mi postawisz jeszcze jedną.
Dobra, dobra.
Badania zakończone.
Yy, zbierasz mi złoto kolejny.
Tak. Gotów do pracy.
I zbierasz. Nie będzie się tutaj opierdzielania przynajmniej. Ja wojsko trochę będę mógł sobie zaraz szkolić przy okazji. Tu mamy coś takiego, dom duchów.
Gotów do pracy.
Yy, wyszkol trolla z Znachora albo szamana. Yy, Z Znachora sobie wyrobię. Musimy sobie pobadać Znachora, bo on yy,
Coś trzeba zrobić?
wraz z badaniami będzie potem w stanie stawiać nieograniczoną ilość totemów, więc co nie jest głupie. Grabież. To dodatkowo
Gotowe.
sobie pracujemy, będziemy mieli.
Tak.
Eee, zbuduj jeszcze jedną.
Ja to zrobię. Czego ty chcieć? Gotowe.
No słuchaj, ty jeszcze jedną też możesz zbudować.
Praca, praca.
Żeby oni tutaj nie przyleźli generalnie. Chociaż marne szanse mają na to, żeby przyleźć. Eee, koszarów nie mam. Samych koszar. Mam. Mm. Regenerację troli. Generalnie zacznę sobie już robić to. Nawet dwie sobie zrobimy. A gromem Hellscreamem y, udajemy się
Nareszcie.
na północ.
Zastanowię się nad tym. Nareszcie.
Przy okazji trzeba będzie zrobić jedną małą rzecz.
Co tylko badania zakończone.
O, jeszcze tutaj trzeba pozabijać wilki. E, to gromem sobie tutaj poradzę, myślę.
Jesteśmy atakowani.
A fakt jest, że muszę...
Gotów do jazdy.
Gdzie to są te koszary teraz?
Gotowe.
Aha, tu mi się bada w tej chwili. Dobra, szybciej z tymi badaniami. Wow, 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 wow.
Badania zakończone.
Zaraz sobie kupię może jakąś miksturkę po drodze.
Wilki, kurde, strasznie mocne.
Nie mogę dłużej czekać.
I... Ja.
Nasz bohater.
Grom mi padł. A czemu ja nie mogę nikogo trafić? Ale bieda.
Jesteśmy atakowani.
Hmm. Grom, szybko mi tutaj musisz się wskrzesić. Teraz musimy jeszcze katapultę zbudować. Sobie robimy właśnie wojsko małe już.
Trzeba więcej złota.
Dobra, zaraz i tak będziemy mieli tego złota pod dostatkiem. Najgorsze jest to, że tutaj grom powoli dosyć się mi wskrzesza. Dobrze w harpie, dobrze. Ale to drzewo szybko pada. No i pięknie. Ja tu bronię wszystko.
Gotów do jazdy.
Taką ilością wieżyczek to może bronić.
Dobra, dobra.
Złoto. Szybciej no.
Tylko po nie ma sprawy.
To musimy sobie opracować. Opracujmy sobie to e, jeszcze i czekajcie, gdzie to było opracowanie. E, e, nie tutaj. Kurde, nie ogarniam, gdzie to jest teraz. O, tutaj. E, kolczaste barykady, żeby nic mi tutaj nie podłaziło.
Oddam życie za
Siekaczy. Możesz nauczyć siły berserkera. Podnosi potencjał bojowy siepaczy, dodaje im sto punktów życia oraz trzy, zwiększając zadawane przez nich obrażenia. O, to sobie opracuję od razu. E, skoro mogę.
Coś trzeba zrobić?
No słuchaj, jeszcze możesz mi ewentualnie jedną wieżę obserwacyjną zrobić.
Chętnie. Hmm?
A to co to jest? Aha, bestiarnię to mam akurat, dobra. To nie w tej chwili, to masz tutaj.
Oddam życie za honor.
Dobra, dobra.
Badania zakończone.
Yy, I bierzemy to. I atakujemy sobie yy, na te wilki teraz. Nie sądziłem, że one takie silne będą. Poziomu nie miały jakiegoś tam dużego zbytnio. Więc nie powinny tak mnie aż łoić. A jednak mnie złoiły.
Badania zakończone. Badania zakończone.
W każdym razie my tu sobie poradzimy w tej chwili.
Co tylko powiesz.
Ma małe, mały oddział.
Co tylko...
No, żeby nie dużo tracić.
Niech nikt nie przeżyje.
Dzięki temu Zadziabamy ich. Bo nie, o właśnie, i tak trochę tracę. Właśnie.
Gotowe.
Dobra, teraz zadziabałem tego najgorszego. Tak mi się zdaje, że tego najgorszego zadziabałem. Przynajmniej.
Gotowe.
I teraz już nie ma problemu. Pięknie.
Nie mogę dłużej czekać.
E, katapulta tutaj musi lecieć ze mną. No słuchajcie, to ja sobie jeszcze tutaj zrobię dodatkowo siepaczy kilku. Zrobię sobie znachora, nawet dwóch. Eee, tu jeszcze jakieś badania mogę robić. To wszystko ma tu kolce w tej chwili. Jakieś badania jak są, to róbcie, bo często się tu właśnie opłaca robić te badanka.
Tylko powiesz.
Muszę niestety ściąć drzewa,
Co tylko powiesz.
jeżeli chcę przejść dalej.
Życie za
Odsuń się kawałek. Musimy zniszczyć drzewa.
Atakują nasze miasto.
Spokojnie. A, bo tutaj, dobra. Ech, nie przemyślałem tego do końca. Z tymi wieżyczkami obserwacyjnymi.
Praca, praca.
Nie wychwytują tak, jak były być powinny. Dobrze, myśli, myśli. Przestrzela.
Jesteśmy atakowani.
Tu nie można budować.
Co nie można? No, czekaj. Ja tu ogarniam, co tu się dzieje. A, powybijali wszystkich poza jednym.
Badania zakończone.
A ten pajac atakuje ich ludzi.
Oddam życie za
Zabijcie to gówno. Jeden peon mi zdychł. To dwóch nowych na jego miejsce zrobimy.
Jesteśmy atakowani.
To jest...
Nie mogę dłużej czekać.
Eee, mam...
Ja słyszę twoja Gotów do pracy.
Znachorów. Jednego znachora wezmę ze sobą. Eee, I tych trzech panów też wezmę ze sobą.
Gloktar.
Czego ty chcieć?
Panie, ty pracuj mi tutaj przy zbiórce.
Gotów do pracy. Czego ty chcieć?
I wy też przy zbiórce mi pracujcie.
Praca, praca.
Eee, jeszcze przejścia nie ma? Zaatakuj mi w to drzewo może. Dobrze. Jest przejście? Jest przejście. Furbolgowie.
No to dawać.
Czego ty pragniesz?
Atakować wszyscy. Furbolgów.
Nie mogę dłużej czekać.
Ja mogę tutaj stawiać sobie znak leczenia, tak jak mówiłem. Postawimy go sobie tutaj.
Się robić.
I go zaleczymy w tym momencie. E, nie tylko samego szamana, a i pozostałych członków naszej ekipy. Dobra, w sklepie goblinów kupimy sobie przede wszystkim ee, to nie. Nie. Kupimy sobie to. I to, i to.
Brak miejsca w ekwipunku.
Aha, bo to pojedynczo wszystko, dobra. E, mam w każdym razie tutaj zakupione rzeczy potrzebne.
Czekaj.
Co tu się dzieje? Ty mógłbyś to nawalać. Dobrze. Przynajmniej strzelacie. Eee, coś mnie tu atakuje.
Ja słyszę twoje wołanie.
Furbolgowie. Znowuż. Ech, nawet na chwilę spokoju nie ma. No z jednym furbolgiem sobie nie dajesz rady. Tropicielem. Dziabnij sobie.
Tylko powiesz.
Idziemy to ściachać. Dziadostwo, bo mi zabili wojsko małe. I teraz zobaczymy, jak sobie poradzą. Nas jest trzech. Oni przede wszystkim na tym polegają, gościu. Dawać te krytyki. Wow, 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 ale mi... Rzeźnia to niezła tu jest. Dobra, po kolei dawać tymi furbolgami tutaj. Jednak myślę, że siły moje nie są tak mocne i liczne, żebym yy, zaatakował. Muszę się przebić jeszcze. Dobrze. Fuck, drugi raz mi go zabili. Drugi raz. A, on jest taki silny. Dobra. Mm, jeszcze wojska. Jeszcze wojska bym potrzebował. Się patrzy przede wszystkim. Ludzi, którzy dają radę. Znachora jednego. I może kilku jeźdźców.
Jeszcze mi obronę trzeba. A to, to tutaj to w mgnieniu oka pada. Tak rozstawiłem te wieżyczki.
Trzeba ci.
No to wy to do tego podchodzicie, jak te wieżyczki karają same.
Ktoś wzywać znachora?
Ta.
Jak mogę?
W sumie to właściwie całym wojskiem, jakie mamy, moglibyśmy e, ruszyć sobie nawet na e, podbój, bo mówiłem, tutaj w tym miejscu mniej więcej jest teleport, gdzieś tutaj, o. I tam dostaniemy się e, do miejsca, którego potrzebujemy, tak? Ale niestety, żeby to zrobić, to musimy wybić, znaczy no w sumie możemy samym, tak jak mówiłem, gromem, e, tylko że fontanny broni e, trochę ludzi, więc, znaczy ludzi, no stworzeń tych tam mm, ichnych, tych od Cerberiusa, czy jak on się tam nazywa.
Gotów do jazdy. Nie ma sprawy.
E, czekaj. Robimy sobie badania. To się w miarę szybko daje we znaki.
Oddam życie za hordę.
Dobrze. Bierzemy całe wojsko nasze i tam sobie spróbujemy przyatakować.
Ty chcieć moja pomoc, to być dobry wybór, człowieku.
Może to jest błąd. Może, ale niekoniecznie. Ja potrzebuję Hellscreama w swoim oddziale, a nie. Ja bez Hellscreama to tam nie, nie pójdę. Właściwie.
Oddam życie za hordę.
Dobra, i teraz co tu się kolejne szkoli już. To już będzie obrona hołdy. Jeszcze się bada. Bo on sobie już wybudował bestię Kodo. Jedną chociaż. Bestia Kodo. Rozbijać ich. Od razu karać wszystkich. Tak jak być było, być powinno. O, tutaj jeszcze kolejne. Satyry jakieś.
Jak mogę służyć?
Znachorki.
Tandingo!
Chyba trochę też wysłałem na śmierć <clears throat> swoich. Tak mi się zdaje. Dobra, z Znachorem zrobimy mały myk.
Już się robi.
Teraz się trochę podleczymy przynajmniej. Dobrze. Szpony ataku plus dziewięć. Mikstura antymagii.
Ja słyszę twoje wołanie.
Hmm. Bestia Kodo.
Dłużej czekać, wodzu. Co tylko powiesz.
No, dobra, spoko. Teraz tutaj czas e, rozgromić tych satyrów. I tu mamy teleport. A żeby właśnie się przez teleport dostać, to musimy ich e, wszystkich powybijać doszczętnie. Że tak to brzydko ujmę nawet. Panie Znachor.
To być dobry wybór, człowieku. Już się robi.
Leczymy się. Atakują? O! To całkiem poważnie podeszli do ataku. O, dobrze, że tu mam kilka ziomów.
Tylko powiedz. Jazda!
Tu też.
Jesteśmy atakowani.
Już żeście powybijali, tak?
Brak miejsca.
Amulet zdrowia. To wypijesz teraz miksturę.
Co tylko powiesz.
Zwiększa zdrowie o trzysta punktów. No proszę. I jesteśmy przeteleportowani. Trochę małą grupą, co prawda, ale tutaj mamy jeszcze sporo wrogów do pokonania, dlatego e, myślę, że taka grupa jest w zupełności wystarczająca, aczkolwiek e, w stu procentach głowy nie dam. Więc teraz tak, spróbujemy sobie zrobić taki mały myk. Zobaczymy, e, co tu jeszcze jest.
Co tylko powiesz.
Satyry, a to nie, to, to już wolę sobie sam poradzić.
Nareszcie. Co tylko powiesz.
To burzy.
Nareszcie. Zastanowię się nad tym.
Zostaw mnie.
Co tylko powiesz.
Dobra, mamy trzysta manki.
Nareszcie. Zastanowię się nad
I tak jak mówiłem, tutaj trzeba dostać się do tego.
Przeklęci orkowie. Władcy kazali nam bronić tego źródła.
Więc menu, zapisz grę ewentualnie, jakby coś było nie tak.
Nie jesteście godni.
Nie wiem komu lub czemu służycie, ale nikt nie stanie mi na drodze.
Pyk. Trochę mało many mam. Dobra, karamy po kolei.
Atakują nasze miasto!
Zobaczcie, dajemy radę. Pośrednio. Dajemy, tylko że Satyr Herold Piekieł niestety nie otrzymał jeszcze żadnych obrażeń. Oni tutaj wskrzeszają jeszcze. Dobra, ja sobie na razie zwiewam. Przecież mam jeszcze dodatkowe obrażenia. Zadają, zadaję dodatkowe obrażenia. Zwijam się stąd.
Zastanowię się nad tym.
Do fontanny. Eee, tutaj moje wojsko przeżyło? Przeżyło.
Czego ty chcieć?
Tak pośrednio. Znachorzy wracają niech do wioski.
Dobry wybór, człowieku.
Eee, o, mikstura większego leczenia. Ej, czemu ja tego nie wziąłem? Hmm, mana by się jeszcze musiała odnowić. A ona tutaj dosyć powoli leci. Hmm, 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 hmm. Coś tu bym poradził za chwilę. I szamana se zrobię. Hmm. A lubię mieć wojska w zanadrzu, troszkę. Słuchajcie, no czy ja tutaj bym teraz dał radę? Zrobimy tak, oczyścimy jeszcze tu trochę e, drogę. Właściwie e, spróbuję sobie ją już oczyścić może sam samodzielnie, bo myślę, że na dzisiaj e, starczy przygody. I zobaczymy się w kolejnym odcinku, gdzie będę już miał drogę prostą, żeby tutaj się dostać. Znaczy, e, poczekam, jeżeli chodzi o czyszczenie tutaj, poczekam na was, żebyśmy sobie razem to czyścili. Tylko drogę, którą tutaj chcę przebyć, e, już zrobię sobie na, we własnym zakresie, ponieważ wiem, że odcinek już trwa ponad dwadzieścia minut, tak mi się przynajmniej wydaje, więc e, żegnam się z wami, do zobaczenia wkrótce w kolejnym odcinku serii Warcraft trzy. Nara.